Na obszarze Korei Północnej własność mieszkaniowa nie istnieje jako prywatna kategoria. Wszystkie lokale formalnie należą do państwa i partii. Przydział mieszkania odbywa się za pośrednictwem administracji lokalnej lub zakładów pracy, które decydują o obsadzie lokatorów według wytycznych władz. Decydującym kryterium przydziału jest lojalność wobec reżimu oraz przynależność rodzinna oceniana przez system Songbun, co przekłada się na dostęp do lepszych lokali. Najatraktowniejsze mieszkania są rezerwowane dla kadry partyjnej, wojskowych o wysokim stopniu oraz dla wybranych naukowców traktowanych jako nagroda za służbę. Zwykli obywatele otrzymują często niewielkie, zaniedbane lokale w blokach komunalnych, które nie spełniają współczesnych standardów komfortu i konserwacji. Możliwość zmiany miejsca zamieszkania istnieje wyłącznie po uzyskaniu zgody władz, a przeprowadzki bez pozwoleń grożą sankcjami administracyjnymi i represjami. Sprzedaż mieszkania jest prawnie zakazana, choć w praktyce funkcjonuje nieoficjalny rynek wymian, przekupstw i niejawnych zamian, omijający formalne przepisy. Adres zamieszkania i prawo do lokalu mogą zależeć od zatrudnienia, miejsca pracy lub decyzji biura partyjnego, które kontroluje rozmieszczenie zasobów mieszkaniowych. W najlepszych dzielnicach stolicy władza prezentuje nowe wieżowce jako osiągnięcie państwa, podczas gdy poza centrum rzeczywistość mieszkaniowa bywa znacznie gorsza. System przydziału buduje hierarchię społeczną, w której lokal mieszkalny jest zarówno świadomością przynależności, jak i narzędziem kontroli nad mobilnością obywateli. Prawo do lokalu może być odebrane lub zmienione przez władze na skutek przesunięć administracyjnych lub politycznych decyzji bez rekompensaty dla mieszkańców. Brak prywatnej własności powoduje, że lokator nie ma formalnego interesu w poprawie stanu technicznego mieszkania, co wpływa na degradację zasobów mieszkaniowych. Administracja lokalna prowadzi rejestry lokatorów i kontroluje rotację, a zmiana miejsca pracy może wiązać się z koniecznością odroczenia prawa do lepszego lokalu. W niektórych przypadkach młode rodziny z pozytywnym Songban mogą liczyć na przydział większego lokalu, co służy utrzymaniu stabilnych elit reprodukcyjnych. Nacisk na przypisanie mieszkań do instytucji sprawia, że budynki są często traktowane jako skład pracowników, a nie jako domostwa prywatne o stałym charakterze.
Państwowa kontrola nad zasobami mieszkalnymi umożliwia centralne planowanie rozmieszczenia populacji w celu realizacji strategii urbanistycznych i politycznych. Prawo do mieszkania może być powiązane z kartą zaopatrzenia i dostępem do innych dóbr reglamentowanych, co wzmacnia zależność mieszkańców od państwowego systemu dystrybucji. Wielu lokatorów obawia się formalnych skarg dotyczących warunków mieszkaniowych, bo wiązałyby się one z ryzykiem utraty przydziału lub represjami ze strony władz. Międzydzielnicowe różnice w przydziałach odzwierciedlają priorytety polityczne, a nowo powstające osiedla dla uprzywilejowanych są przykładem selektywnego rozwoju. Wiele dokumentów regulujących przydziały jest utajnionych lub dostępnych tylko dla funkcjonariuszy administracji, co zwiększa opór przed transparentnością decyzji. W środku meble w większości mieszkań są niezwykle skromne, zdominowane przez proste drewniane łóżka, skromne stoliki i ubraniowe szafy o podstawowej konstrukcji. Telewizor jest powszechnym elementem wyposażenia, jednak programy są nadawane wyłącznie przez państwowe stacje i pełnią funkcję propagandową oraz informacyjną. Lodówka i pralka stanowią w wielu domach luksusowe dobra, a ich posiadanie świadczy o podwyższonym statusie materialnym rodziny lub wyjątkowym przydziale. W kuchniach dominują małe urządzenia grzewcze na paliwa stałe, takie jak kuchenki węglowe czy piecyki na drewno, co wpływa na sposób przygotowywania posiłków. Brak klimatyzacji jest normą, więc latem wnętrza stają się gorące i duszne, a mieszkańcy muszą ograniczać aktywność w najgorętszych godzinach dnia. W sytuacjach częstych przerw w dostawie prądu ludzie polegają na świecach i lampach naftowych, co zmienia rytm życia i ogranicza wieczorne aktywności. Balkony pełnią rolę magazynów i przestrzeni do suszenia prania. Często zostają zaaranżowane w sposób maksymalnie praktyczny i oszczędny. Wielu mieszkańców podejmuje samodzielne remonty i drobne naprawy, kombinując materiały i pomysły, gdyż oficjalna konserwacja ze strony państwa jest niewystarczająca. W mieszkaniach o wyższym standardzie w stolicy można spotkać nowocześniejsze łazienki i częstszy dostęp do prądu, co przekłada się na wygodę codziennego życia. Rodziny mieszkające w blokach często muszą dzielić się ograniczonymi zasobami, a wspólne korzystanie z pralni publicznych lub łaźni pozostaje częścią codzienności.
Małe kuchnie i prowizoryczne systemy do gotowania wymuszają prostotę w przygotowywaniu posiłków, co wpływa na dietę i rytmy żywieniowe mieszkańców. W domach, gdzie prąd jest częsty, telewizor i radio pełnią funkcję łącznika z komunikatami państwowymi, co umacnia centralną narrację i codzienny rytuał informacyjny.